W chuj pytań, kiedy coś z Malikiem. I kurwa, odpowiedź jest taka, że szykujemy dla was coś konkretnego. I póki co tyle mogę zdradzić.
Tak się wynosi płyty w hurtowych ilościach. Wyróżnienia złote, platynowe. Co tam mamy, Albert?
No wiesz, same błyszczące błyskotki. <laughs> GMB, mordo.
Tak się wynosi płyty w hurtowych ilościach. Wyróżnienia złote, platynowe. Co tam mamy, Albert?
No wiesz, same błyszczące błyskotki. <laughs> GMB, mordo.
Syru? Wiesz, co teraz się dzieje?
Co?
<laughs>